Hej! Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Oczywiście to była jedna sekunda przerwy, pewnie się domyślacie, ale co tam? Jesteśmy dalej w tej sali mistrza ninjitsu Kogi. Czekaj, czekaj, pamiętałem, jak to się nazywa. Wow, z biczem. Arbok? Właściwie widzieliśmy już tego Pokemona. Jest! Jest! <laughs> Wiedziałem, że to się stanie prędzej czy później. Wiedziałem, że ktoś coś do mnie napisze i prawdę mówiąc spodziewałem się, że to będzie on. Dlaczego? Czy ja wiem, jest po prostu wredny i tyle. <laughs> Oj, Lavos. Będziesz wspomniany w tym odcinku tak honorowo. Tak, twój nick zostanie honorowo wytknięty w tym odcinku. Dlaczego? Bo lubię. Przepraszam, po prostu chciałem, żeby ktoś mi przeszkodził, ktoś mi przeszkodził i teraz mam... I teraz mam powód, żeby wymienić jego nick w odcinku. Hurra! Zostałeś wymieniony, oficjalnie. Ciesz się! I wybacz, że ci nie odpowiem, ale jak tylko włączę Skype'a na pełny ekran, żeby mi przesłonił te Pokemony, to od razu mi nagrywanie pójdzie w diabły. Czemu? Przepraszam, nie odpowiem. Odpowiem ci... Właściwie już ci odpowiedziałem. Jak obejrzysz ten filmik, to zobaczysz. Aha, i kolejna osoba. Super. Tobie też dziękuję. Twój nick nie zostanie wymieniony, ponieważ nie jestem... Nie, to nie jest nick, to jest imię, a nie chcę tutaj imionami nikogo wytykać. Mniejsza z tym, będziesz wiedział po prostu. Będziesz wiedział, jeśli obejrzysz. Czy kto to w ogóle jest? Jakoś nie złapałem tego. Ktoś mi polecał jakąś grę. Fakt jest taki, że mam już dwóch ludzi oficjalnie i honorowo wymienionych w moim odcinku. Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Cieszcie się. Ja się cieszę. Ho, you got it! You got it! Baby, you got it!
A, kurczę, zupełnie o nich zapomniałem. Wielkie dzięki. Tak, jeżeli się bardzo, ale to bardzo uważnie przypatrzycie, oczywiście jakość moich nagrań pozostawia trochę do życzenia, więc tego nie zobaczycie, ale na swoim Game Boyu tak, i owszem, na swoim ekranie to zobaczycie. Te ścianki, tam gdzie zaczynają się niewidzialne ściany, widzicie, że cała podłoga jest wyłożona różowymi kafelkami, prawda? Niektóre kafelki są całe różowe z jasno-różowymi punktami, niektóre są całe różowe z jasno-różowymi punktami i czterema białymi punktami po jednym w każdym rogu. Taki kafelek z białym punktem w każdym rogu to jest niewidzialna ściana. Dzięki temu łatwo tutaj przejść, nie obijając się. Widzicie? Teraz właśnie się nie obijam, bo widzę, że tu nie ma niewidzialnych ścian. A tutaj jest. Aha, to nie jest takie trudne. Ale zupełnie mi to wyleciało z głowy. Cieszę się, że przeczytałem jego komentarz. Master Koga from. Co ja w ogóle chciałem powiedzieć? From ninjas! Z jakiego klanu ja pochodzę? Dumnych let's playerowców? Może? E? Drowsy? Me man, my man, come on and destroy! O, kurczę, mój Kulfon ledwo sobie poradził z tym Hypno i Drowsy. Hypno i Drowsy mają sporo specjalnej obrony. Spamowałem jednym ruchem, to... Ale co tam? Ktoś mi pochlebia, to nie będę go wyprowadzał z błędu. Where's the light, there's a shadow. Light and shadow, which do you choose? Przejdź na ciemną stronę, Luke. Mamy ciastka. Na razie jednak uleczę swojego Kulfona, a zresztą cięcie będę tyle wycinał. Po prostu użyj lemoniady, to nie trwa zbyt długo, cacy, Kulfon już jest uzdrowiony. Łopo, po, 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 po. Aha, Tu jest niewidzialna ściana Okej, widzę, trzeba przejść tędy. Nie jestem pewien, czy chce mi się aż tak blisko tutaj. Co to licha? Sekundę. Okej. Widzę. Teraz widzę. Teraz widzę. Właśnie, właśnie.
Nie jestem pewien, czy walczyłem z tamtym w lewym dolnym rogu, ale mniejsza z tym. Teraz będę mógł walczyć z Kogą, ponieważ doszedłem do niego. I nie do końca pamiętam, jakim Pokemonem zaczyna, dlatego nie chcę ryzykować i wystawię Pokemona, który ma najwięcej życia, czyli oczywiście Marcel. Powiedziałem, że chcę... O, jasny gwint, jednak nie przyzwyczaiłem się jeszcze do tych klawiszy najwyraźniej. Wystawiam Marcela na... <laughs> Widzicie? Nawet Koga się tak śmieje. Fuahahahaha. Tylko dziecko. Nie, to jest ninja. To jest... Tylko dziecko. <laughs> Mer, to jest marne. Takie marne. Tylko to nie pasuje, takie marne dziecko, jakby to... Szybko, szybko, szybko tłumaczenie. A, dobra, i jeszcze napisała mi osoba, która nie wie, że nagrywam. Pika, pika, Pikachu! Amen, siostro. Amen. Takie
Takie zwykłe dziecko jak ty próbuje mnie wyzwać.
No, to pasuje.
Sam ten pomysł sprawia, że aż drżę
z Milf? Zgaduję, że to jest politowanie.
Bardzo dobrze. O, pokażę ci prawdziwy terror jako mistrza ninja. O! Trucizna przynosi zagładę.
Sleep. Dobra. <laughs>
Syn! Ogarniam przeciwnika. Bez nadziei.
Despair to the creeping horror of poison type Pokemon.
Drżyj przed potęgą Pokemonów trucizny typu coś tam.
Jestem kiepskim ninją. Jeśli ktokolwiek zrozumiał, co ja miałem tam na myśli, to gratuluję, bo ja nie do końca. Koffing! Koffing to jest świetny Pokemon. Bardzo go lubię. Znaczy, to był chyba mój ulubiony Pokemon z kreskówki. Problem polega na tym, że jest po prostu kiepski. Naprawdę to nie jest zbyt dobry Pokemon i... Nigdy... Zawsze go łapałem, ale nigdy go nie trenowałem. On jest naprawdę ble.
A szkoda, naprawdę szkoda. Okej, Marcel zdobył 36 poziom i Mimen zdobył jeszcze chyba poziom, o ile się nie mylę. Muk. Muk to jest potężny Pokemon trucizna. Nie jestem pewien, czy to nie jest najsilniejszy Pokemon typu trucizna w całej grze. Ma bardzo dużo ataku, co nie wiadomo dlaczego właśnie atak odpowiada za obrażenia typu trucizny w tej grze. To jest naprawdę śmieszne, to powinien być specjalny atak. I zna naprawdę ciekawe ruchy. Najpotężniejszym ruchem Koffinga jest samozniszczenie. A dlaczego miałbym lubić ten ruch? Herbata mi się skończyła. Muk zna naprawdę fajne ruchy i to, że pokonałem go z taką łatwością, nic nie znaczy. Muk jest naprawdę silny. A może to nie Mimen wbił ten poziom? Trick. O, nie pamiętam, co to jest, naprawdę. To chyba... A, tak. To jest bardzo podobny ruch do ruchu Thief, złodziej. Sprawia on, że przeciwnik wymienia się z tobą na trzymane przedmioty. I ten ruch... Nie wiem naprawdę, kiedy mógłby się przydać. Znam jedno miejsce, gdzie mógłbym wyhaczyć w ten sposób całkiem ciekawy i przydatny przedmiot, ale nie jestem pewien, czy chciałbym go wymieniać za trzymaną przeze mnie łyżkę, ponieważ łyżki też wcale nie tak łatwo znaleźć. Chyba sobie go daruję, chyba sobie naprawdę go daruję. Poza tym, jak już mówiłem, Thief działa w bardzo podobny sposób. Tak. Gdybym miał jeszcze innego Mr. Mime'a, to może bym go nauczył tego, ale mam jednego Mr. Mime'a i... No właśnie, mam jednego Mr. Mime'a tylko.